Jaka ładna sesja.
No.
No
Stawiamy na pięć minut.
Na rekord.
To jest.
Tutaj Łeba do przeczytania.
Dzień dobry, witam wszystkich szanownych Państwa na dwudziestej sesji Rady Miejskiej w Łebie. Stwierdzam, iż na piętnastu radnych obecnych jest jedenastu. Ustalenia sesji są więc prawomocne. Dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza miasta Łeby, którego treść brzmi następująco. Wnioskuję o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Łebie w trybie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym z następującym porządkiem obrad. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad, przedstawienie porządku obrad, interpelacje i zapytania radnych, rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miejskiej Łeba na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dziewiętnaście łamane przez sto siedemdziesiąt sześć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć Rady Miejskiej w Łebie z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie zasad i trybu udzielania oraz rozliczania dotacji celowych z budżetu miasta Łeby na dofinansowanie kosztów inwestycji z zakresu ograniczenia niskiej emisji. Siedem wnioski i oświadczenia radnych, osiem zamknięcie sesji. <clears throat> Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi co do porządku obrad? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Czy jakieś interpelacje, zapytania Państwa? Nie widzę, dziękuję.
Przystępujemy do rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Poproszę komisję o zaopiniowanie projektu uchwały.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę i przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Przyjęto przedmiot głosowania jedenastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Przystępujemy do punktu piątego. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miejskiej Łeba na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Proszę komisję o zaopiniowanie projektu uchwały.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę i przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? <clears throat> Kto jest przeciw?
Kuba.
No, no wiem, wiem, ale nie otwiera mi się. Dobra.
Przyjęto przedmiot głosowania jedenastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Punkt szósty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dziewiętnaście łamane przez sto siedemdziesiąt sześć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia pięć Rady Miejskiej w Łebie z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Poproszę komisję o zaopiniowanie projektu uchwały.
Komisja Gospodarki i Budżetu projekt uchwały opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja rewizyjna opiniuje pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Turystyki i Ochrony Środowiska opiniuje pozytywnie.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę podnieść rękę i przycisnąć przycisk. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Przyjęto przedmiot głosowania jedenastoma głosami za, zero wstrzymujących się, zero przeciw. Jakieś wnioski z Państwa strony? Oświadczenia? Nie widzę, dziękuję. W związku z wyczerpaniem wszystkich punktów obrad zamykam dwudziestą sesję Rady Miejskiej w Łebie. Dziękuję Państwu za przybycie.